Cześć, ja jestem Wiktoria i witam Cię w kolejnym filmie na tym kanale. Zachęcam Cię do zrobienia sobie herbatki, kawki, maczy i do przyjemnego spędzania ze mną czasu. Przygotowałam sobie moją ulubioną maczę, także zapraszam Was dzisiaj na haul zakupowy. Będą tutaj rzeczy typowo jesienne. Jak wiecie, ja jestem ogromną jesieniarą i uwielbiam jesienną modę. Po prostu uwielbiam te kolory. Ja też jestem typem kolorystycznym zgaszonej jesieni, także te kolory typowe, które wchodzą na jesień, typu zielenie, brązy, beże, to są moje ulubione kolory. Także ja jestem bardzo zadowolona za każdym razem, jak zaczyna się sezon właśnie na jesienne ubrania. Ale oczywiście połączymy sobie to z czymś typowym dla mnie i dla mojego kanału, czyli haulem lumpeksowym. Te filmiki cieszą się bardzo dużą popularnością u mnie na kanale, z czego jestem ogromnie zadowolona, bo sama uwielbiam takie haule nagrywać i po prostu chwalić się Wam, pokazywać Wam, co udało mi się w tych lumpach znaleźć. I dzisiaj tutaj obok mnie czeka na nas naprawdę bardzo duża kupka rzeczy i są tutaj tak, rzeczy z lumpów, z Vinted, rzeczy ze współprac z paczek PR-owych od różnych marek, no i rzeczy takie typowo sieciówkowe, których chyba nie ma aż tak dużo. Jak zawsze podczas tego typu filmików ja dzielę sobie wszystko na kategorie i segreguję, pokazując Wam bluzy, swetry, koszulki i tak dalej. Także zaczniemy od pierwszej kategorii, jaką są buty. I póki co kupiłam jedną parę butów. Czaję się, żeby kupić coś w stylu agów. Nie chcę kupować agów, też ogólnie estetyka dookoła tego, jeśli chodzi o wykorzystywanie. Poczytajcie sobie. Nie popieram tego, także agów na pewno oryginalnych nie będę kupowała. Myślę, że postawię na coś bardziej z jakiejś polskiej marki, także jeśli macie do polecenia jakieś fajne ala agi, to ja z chęcią przyjmę i obczaję, co tam takiego mają, bo ja w zeszłym roku kupiłam sobie właśnie ala agi w CCC i powiem Wam, że są genialne i one też zostają ze mną na ten sezon, tylko że one są czarne, ja chciałam coś beżowego, karmelowego. Ja też nie popieram konsumpcjonizmu, także kupuję rzeczy, które naprawdę noszę. U mnie w szafie nie ma miejsca. To jest cała moja szafa, którą dzielę razem z moim narzeczonym, także nie mamy miejsca. Więc ja kupuję ubrania, które rzeczywiście noszę. Jeśli czegoś nie noszę, kupię, ale gdzieś tam no coś po drodze na mnie idzie, to od razu sprzedaję na Vinted, także też zapraszam Was od razu na Vinted. U mnie rzeczy muszą być po prostu cały czas w użyciu. Także też nie zamawiam rzeczy na wyraz, nie mam mnóstwa par butów, mam tak naprawdę jedne sneakersy Jedne kozaki, które właśnie zresztą zaraz Wam pokażę, bo właśnie w tym sezonie postawiłam na kupno kozaków, od których zaczniemy, bo bardzo długo się czaiłam na jakieś fajne kozaki i wiele lat z rzędu mówiłam, kurczę, muszę mieć takie wysokie, ładne, fajne, eleganckie kozaki i udało mi się je kupić. Miałam już je na sobie mnóstwo razy, także wybaczcie za gdzieś tam brudne miejsca. Ja tutaj też zostawiłam sobie ogólnie takie kartoniki, żeby te buty się nie wyginały, jak stoją, także trzymam je w taki sposób. To są takie czarne buty przed kolano, zwykłe czarne na płaskiej podeszwie, bez żadnego koturna, bez żadnego podniesienia, nie wiem, jak to powiedzieć, bo ja jestem wysoka i bardzo chciałam, żeby takie buty były po prostu też dla mnie wygodne. I tutaj Wam wstawiam kilka stylizacji, jakie już udało mi się z tymi butami stworzyć, bo po prostu uwielbiam je. One tworzą taki bardzo elegancki, ale jesienny klimat. Kocham te buty. Od razu przejdziemy sobie do kolejnej kategorii, czyli dodatków. Ja też dodatków nie kupuję za dużo, tylko takie rzeczy, które gdzieś tam naprawdę bardzo potrzebuję. Przede wszystkim postawiłam na skarpety, które właśnie będę zakładała pod te kozaczki. I tutaj mam na przykład parę wełnianych. O, tutaj Wam pokażę skład. One są grube, one są piękne, bo zobaczcie ten kolor. I one są tak idealne, że wystają troszeczkę nad buta, także cudo. I na pewno takie skarpetki będę nosić, one są jeszcze nieotwarte, czekają na takie zimniejsze dni. Ale na przykład tutaj używałam sobie takich skarpetek. One są takie śmietankowe, dostaniecie je w New Yorkerze, też są bardzo, bardzo fajne. Dodatkowo też takie dłuższe skarpetki, ale to są takie bardzo cieniutkie. Dostaniecie w Sinsayu, tam jest chyba czteropak takich długich. Ja po prostu kupiłam je sobie stricte pod te kozaki, żeby nie nosić takich krótkich skarpetek, żeby jednak coś mi ogrzewało, ale na takie zimniejsze dni to idealnie wlecą te długie wełniane skarpety. I kupiłam sobie jeszcze jedne skarpetki, żeby mieć taki cozy look, cozy skarpetki po prostu na jesień i zimę. I wybrałam takie wełniane skarpetki z misiem. One są przepiękne i one również mają świetny skład, w zasadzie identyczny, nie, nie identyczny, mają taki skład, o. Ale są boskie, po prostu będą idealne właśnie do takich ala agów. No i ostatnia rzecz, jeśli chodzi o dodatki, które kupiłam tej jesieni, bo bardzo mi się podobają stylizacje, a w zasadzie stylizacje włosów z wykorzystaniem tego. Są to zwykłe opaski i kupiłam taki trzypak w TK Maxie i tutaj w tym trzypaku mamy trzy przepiękne kolory, które będą pasowały mi idealnie do wszystkich rzeczy, jakie ja noszę. A więc zaczynamy od różowego. Nawet do tego sweterka by wyglądało przepięknie, natomiast dzisiaj mam związane włosy. Beżowa opaska do po prostu wszystkich tych rzeczy, które tutaj czekają na haul. I ostatnia Zwykła, klasyczna czarna. Przepiękne. Kosztowały 28 zł za cały ten trzypak. Jeśli potrzebujecie jakichś fajnych rzeczy do włosów, to naprawdę polecam zajrzeć do TK Maxa. Lecimy do kolejnej kategorii, czyli koszule. Bardzo lubię nosić koszule, ale nie takie typowe tutaj z kołnierzykiem zapinane od góry do dołu, tylko bardziej bluzki koszulowe. To jest po prostu styl, który okropnie bardzo mi się podoba i naprawdę mam tyle takiego typu koszul polubionych na Vinted, że na pewno niedługo coś jeszcze zamówię. Ja w tych koszulach chodzę na okrągło i uwierzcie mi, że jak pracuję z domu i założę taką koszulę i siedzę w niej w domu, to się czuję od razu jak milion dolarów, a nie, wiecie, jak taka dresiara. I pierwszą koszulą jest taka, ona jest z tego sklepu JDI, to jest Young coś tam, nie pamiętam, kurczę, napiszę Wam tutaj. Ja tą koszulę kupiłam w TK Maxie również, kosztowała 30 zł, coś takiego, także TK Maxx super. Serio, ta koszula jest boska, jest w takim przepięknym kolorze kaki. Ja się bardzo dobrze czuję w takim kolorze, szczególnie właśnie na jesień. Tutaj zobaczcie, ma przepiękne wykończenia, przepiękne falbanki i ja w ogóle ją kupiłam w rozmiarze XL, bo tylko taki został, ale po przymierzeniu stwierdziłam, że wygląda super, jest taki bardziej oversize'owy. Tutaj ma ściągacze, tutaj jest taka luźna. Uwielbiam tą koszulę, ona po prostu wygląda przepięknie. Łyczek maczy. Dzisiaj wyszła mi po prostu przepyszna. I druga koszula, którą tak naprawdę kupiłam przedwczoraj w lumpie. Zapłaciłam za nią 14 zł, bo był to dzień, kiedy wszystkie rzeczy były wycenione i wszystkie rzeczy były za 14 zł. I kupiłam taką koszulę również w stylu takiej jak ta właśnie poprzednia. Bardzo długo też chciałam właśnie koszulę w niebieskim odcieniu. I ona jest z Pigalle, nie wiem, jak to przeczytać. Natomiast jest to również skandynawska marka. Tutaj ma przepiękne falbanki. Ona jest niewyprasowana, także troszeczkę traci na uroku, ale tutaj znowu przepiękne falbanki, tutaj naszyte kwiatuszki. Tutaj fajne są też te zwężenia na rękawach i ogólnie całokształt tej koszuli jest znowu w takim bardzo fajnym skandynawskim stylu, moim ulubionym. Z tyłu wygląda tak. Następna kategoria to swetry, bo w zasadzie mam tylko jeden nowy swetr, póki co, bo wiem, że kilka marek planuje mi wysłać sweterki, na co bardzo czekam, bo sweterki to jest mój top również. Uwielbiam nosić swetry i ten sweterek wygląda w ten sposób.
Taki dosyć tradycyjny, zwykły sweter, ale tutaj ma bardzo ładny dekolt, tutaj takie ładne przyszycie, bardzo ładny kolor, taki budyniowy, jest przepiękny i słuchajcie, to jest hit. Ten sweterek jest z Primarka i ja go kupiłam za 3 funty, bo ja go kupiłam w Szkocji. 3 funty, czyli gdzieś około 15 zł. I uwaga, ten sweter jest wełniany. Rozumiecie to? 15 zł za wełniany sweter nowy. No ja jestem w nim zakochana, już go miałam chyba ze 4 razy tego sezonu, który dopiero się rozpoczął. Jest po prostu idealny. Ja od razu Wam też powiem, że mi w ogóle nie przeszkadza, jak swetry gdzieś tam lekko drapią. Ja nawet trochę to lubię, bo dodatkowo mnie to ogrzewa. I ten sweter to był strzał w dziesiątkę, także polecam sprawdzać składy w sieciówkach, bo teraz coraz częściej te składy są lepsze. Na przykład Reserved. Swetry w Reserved aktualnie mają na przykład 100% wełna albo 100% mohair. To jest super sprawa, bo te swetry możecie kupić w naprawdę spoko cenach, typu 160 zł, co na wełnę to jest genialna cena. Wprowadzają po prostu sieciówki takiego rodzaju sekcje, jakieś premium, premium quality. Polecam Wam sprawdzać i po prostu zapłacić troszeczkę więcej czasami, ale za naprawdę dobry, jakościowy sweter. Zapłacić troszeczkę więcej. 3 funty. Kolejna kategoria to będą coś w stylu bluzki. Nazwijmy to sobie bluzki. I zaczniemy od pierwszej, która nie ma może typowo jesiennych kolorów, bo jest to taka błękitna bluzka, ale ja ją kupiłam podczas wyprzedaży letnich, gdzieś pod koniec wakacji, na dziale dziecięcym w H&M-ie i to jest bluzka z takimi bardzo szerokimi rękawami, generalnie po prostu taka oversize'owa bluzka. I ja ją kupiłam, zanim zaczęły być bardzo popularne te różne modele z Bershki, z Pull&Beara, Stradivariusa, właśnie takie typowo oversize'owe koszulki w pasy. No i bardzo się teraz cieszę, bo mega ciężko jest dostać te koszulki, bo one są ciągle wszędzie wyprzedane, a ja mam właśnie taką w swojej kolekcji i bardzo lubię ją nosić, ona jest mega przyjemna, to jest oczywiście 100% bawełna, kosztowała gdzieś około 15 zł również, także bardzo fajna, jest taka bardzo przyjemna, komfortowa. Kolejna bluzka to jest już taka z myślą o jesieni, właśnie w takich odcieniach bordowych. To jest taka ala bluzko, bluza, taki krunek z Sinsaya. Kupiłam ją za 30 zł i bardzo mi się spodobała przez to, że ma właśnie takie kolory i po prostu taki zwykły basic, ale ma bardzo przyjemny materiał, bardzo fajny skład i daje taki właśnie jesienny vibik przez te kolory. Teraz będziemy mieć bluzeczki i topy. Oczywiście Niektóre z nich są typowo letnie, ale u mnie na pewno też będą noszone po prostu jesienią, gdzieś po domu, do sweterków, do kardiganów. Bardzo lubię nosić po prostu zwykłe topy, koszulki i na to kardigan, szczególnie właśnie też po domu. Także pokażę Wam właśnie takie bluzeczki, które ostatnio udało mi się znaleźć i w zasadzie od razu Wam powiem, że wszystkie są z lumpów. Pierwsza bluzeczka, elegancka, miałam ją na sobie na mojej obronie. Wygląda ona tak, jest biała właśnie w takie czarne kropeczki. Przepiękna, tutaj ma takie bardzo fajne wiązania, więc też uważam, że jest to coś dosyć nietypowego. Możecie sobie nosić tak naprawdę albo z przodu bardziej zabudowane i wtedy plecy są bardziej otwarte, albo z przodu większy dekolt, bo tak naprawdę nie ma tutaj nigdzie metki, nie mam pojęcia, skąd jest ten top. Wygląda tak i jest po prostu przepiękny. Następnie pokażę Wam może tą bluzeczkę. Na pewno już ją widzieliście u mnie na Instagramie albo ogólnie na jakichś tam fotkach. Wygląda tak, to jest znowu w kropeczki. On jest z jakiejś chyba no-name'owej marki. Tak wygląda metka. Dajcie znać, czy znacie ten sklep. I ma tutaj z tyłu przepiękne takie wiązanie na plecach, taki X. No i taki niby zwykły topik, ale tutaj mam przepiękne, przesłodkie guziczki. I tutaj dodatkowo jest pasek, który wiążecie sobie pod biustem, który fajnie tutaj tak robi takie ścięcie i bardzo fajnie się w tym topie czuję i na pewno też będę go nosić po prostu pod sweterek, cardigan. Następny topik to jest vibe cottagecore, życie na angielskiej wiosce i wygląda w ten sposób. Bardzo mi się podoba też, to jest po prostu mega, mega w moim stylu i przepiękne znalezisko z lumpa. Ma przepiękne wykończenia tutaj w takim, o zobaczcie, takiej koroneczce ala, tutaj te rękawki przesłodkie. On jest tutaj zapinany do góry na guziczki. Ja jestem zachwycona z tego znaleziska, kosztowało to gdzieś 4 zł. I ostatni topik to jest taka biała bluzeczka. Też się super sprawdzi właśnie pod jakiś kardigan, sweterek, pod w ogóle sweter. To jest marka H&M i również znalazłam to w lumpie. Ma też taką fajną gumkę pod biustem, taki delikatny, dziewczęcy vibe, także też totalnie w 100% w moim stylu. Staram się nie rozgadywać dużo na temat tych rzeczy, bo ja wiem, że czasami po prostu ślina mi na język przyniesie wszystko i będę w stanie gadać pół godziny na temat jednej rzeczy, bo ja z każdej jestem tak zadowolona, że po prostu szok. Więc przejdźmy do następnej kategorii, czyli ogólnie doły. I tutaj pokażę Wam po prostu spodnie, spodenki. Tutaj również wszystkie są z lumpa. Zaczniemy sobie od krótkich spodenek, które kupiłam jeszcze gdzieś tam, jak było ciepło, ale widzę fajny outfit z tymi spodenkami i właśnie tymi długimi kozakami. Są to takie spodenki czarne.
W masełkowe groszki. Są przepiękne. Na początku w ogóle myślałam, że to są męskie spodenki do kąpieli, bo mają taki troszeczkę materiał, ale jest to damski dział z H&M-u, rozmiar S. Wyglądają tak i właśnie wyobrażam sobie jakiś fajny outfit z tymi kozakami do tego. Następne spodnie to jest mój wielki, wielki łup z lumpa, ponieważ, uwaga, Brandy Melville. To jest jeden z ulubionych sklepów, po prostu uwielbiam Brandy i za każdym razem, jak jestem za granicą, coś w Brandy po prostu muszę kupić. I tym razem znalazłam w lumpie za 40 zł, dosyć drogo, ale i tak te spodnie są praktycznie nowe i są to dresy, proste, szare dresy, takie szerokie właśnie z Brandy. Ja je noszę nałogowo, odkąd je kupiłam. Są u mnie w szafie może z 3 tygodnie i naprawdę cały czas po nie sięgam. Wiem, że dużo dziewczyn, one są troszeczkę brudne, bo <laughs> wyjęłam je z kosza na pranie, żeby Wam pokazać teraz, ale wiele dziewczyn też nosi w ten sposób, gdzie po prostu sobie odwija tą górę, robiąc sobie taki krótszy stan, niższy stan i wtedy też wyglądają bardzo fajnie, ale naprawdę te spodnie są tak wygodne. Wiem, że one są dostępne w stałej kolekcji i naprawdę ten materiał, ta jakość jest genialna, a ja po prostu uwielbiam Brandy, więc jak ja to zobaczyłam w lumpie, to myślałam, że się zachłysnę powietrzem po prostu i od razu to kupiłam. I ostatnie spodnie są również wyciągnięte z mojej Pinterest board. Ja bardzo chciałam lniane spodnie czarne z niskim stanem. One są takie dosyć typowo letnie, więc aktualnie myślę, że nie znajdą zastosowania u mnie w szafie, ale będą czekały po prostu na ciepłe dni albo będę je sobie nosiła gdzieś tam po domu. To są takie właśnie czarne spodnie z bardzo niskim stanem. To jest najniższy stan, jaki ja mam w ogóle w szafie. 100% len. No i takie zwykłe, szerokie, czarne, lniane spodnie. One też są dosyć brudne, bo też je właśnie wyjęłam z kosza na pranie, żeby Wam wszystko pokazać. I naprawdę one leżą świetnie. Tutaj mają jeszcze taki paseczek do zawiązywania, także to jest po prostu w 100% też coś, czego potrzebowałam i co bardzo chciałam i też praktycznie przez cały wrzesień je nosiłam. Pierwszy raz pojawi się kategoria garnitury i kupiłam sobie jeden garnitur w lumpie. To jest dla mnie szok, że ja znalazłam coś takiego w lumpie, aczkolwiek jest to jeszcze nie wyprane, ponieważ muszę to oddać do pralni, bo nie można takich rzeczy prać w pralce, niestety, bo bardzo, bardzo chciałabym już to nosić. I jest to właśnie garnitur. Tutaj Wam pokażę najpierw taki Przedsmak złożony. Jest to czekoladowy garnitur w właśnie takie paseczki białe. I słuchajcie, to jest garnitur z tej firmy Mexx. To jest bardzo fajna firma z jakościowymi ubraniami. Ten garnitur kosztował 60 zł w lumpie, co jest sporo jak na lumpa, aczkolwiek ja nie mam żadnego garnituru w szafie i stwierdziłam, że skoro coś takiego po prostu wpadło mi w ręce, dosłownie, to muszę kupić taki garnitur. Ja uwielbiam w ogóle czekoladowy kolor, uwielbiam to, jak ten garnitur leży, bo tutaj są spodnie z niższym stanem, z takim pasem, z taką górą. Zobaczcie, jak to wygląda. To nie jest zwykłe takie, wiecie, że gdzieś tutaj jest guziczek, takie zwykłe, klasyczne spodnie. Nie. To wygląda bardzo ładnie. I ten stan jest niższy. Oczywiście nogawka jest szeroka, totalnie taka prosta. Mój ulubiony krój spodni. I jak te spodnie, słuchajcie, leżą, to jest po prostu czad. Ja jestem zakochana. Marynarka wygląda w ten sposób, również jest taka szeroka, oversize'owa i tak naprawdę taka zwykła, klasyczna, ale no przepiękna marynarka. Tutaj ma jeszcze takie poduszki uniesienia na ramionach, przez co to dodaje takiego lekko męskiego looku. Także tak wygląda ten garnitur. Ja jestem po prostu totalnie w szoku, że coś takiego znalazłam. Postaram się ubrać to i po nagraniu tego filmiku zrobić zdjęcia i tutaj Wam powrzucać te zdjęcia, jak to wygląda po prostu na mnie. Teraz zdałam sobie sprawę, że jedną z rzeczy, które bardzo chciałam na tą jesień, mam na sobie i są to spodnie dzwony, są to szare spodnie dzwony. Tutaj mają rozszerzoną nogawkę. A ja po prostu Wam powstawiam foty, jak te spodnie wyglądają. Jako wysoka dziewczyna miałam problem, żeby znaleźć fajne dzwony, które są długie, które też fajnie przylegają tutaj w talii, w biodrach. I udało mi się znaleźć te spodnie w New Yorkerze. Zapłaciłam za nie chyba 150 zł, także jest to sporo jak na mnie, bo tak jak widzicie, ja generalnie kupuję rzeczy dosyć tanio. Natomiast te spodnie uważam, że były strzałem w dziesiątkę, bo też są bardzo wygodne i jak noszę je sobie po prostu po domu. Teraz przejdziemy sobie do kompletów, bo mam trzy komplety i te trzy komplety były prezentami od marek. I pierwszy jest komplecik w takim przepięknym kolorze waniliowo-budyniowym. Ja po prostu za każdym razem, jak to zakładam, to mówię, że ja bym to zjadła, bo zobaczcie, jaki to ma kolor, no jak taki pudding waniliowy. I jest to komplet dresowy. Tutaj mam dresy, to też jest brudne, miałam to ostatnio na spacerze w lesie, więc ignorujcie. Ale tak wygląda. Nie powinnam nagrywać z rzeczami, które są brudne, ale wybaczcie, bardzo chciałam to dzisiaj nagrać. I tutaj ma ściągacz na dole, czyli taki dresik, jest przewygodny, ma bardzo fajny materiał i to jest w ogóle z firmy Cloth, nie wiem jak to przeczytać.
No i na górę leci bluza crewneck, tak wygląda, ona jest też bardzo fajna, to jest taki mięsisty materiał, nie wiem, jak mam Wam to opisać, ale bardzo, bardzo fajny i super się czuję w tym dresiku, jest idealny. I następny komplecik jest z firmy Pakuten i z firmy Pakuten dostałam właśnie dwa komplety. Pierwszy to jest taki brązowy, ma taką bluzkę long sleeve na długi rękaw, tutaj z takim fajnym ściągaczem, przez co bardzo fajnie opina w talii. I do tego są spodnie, takie dzwony, leginsy dzwony. Tutaj mamy taki dosyć długi pas, ale ja, słuchajcie, nie wiem, czy tak jest na stronie, ale ja odkryłam, że tutaj możecie sobie to fajnie wywinąć i wtedy robi Wam się krótszy stan. I bardzo fajnie to wygląda. Ja wczoraj miałam cały dzień na sobie ten komplecik i się czułam w tym po prostu cudownie, także uwielbiam. I ostatnia rzecz w zasadzie w tym haulu i również ostatni komplet, to jest również komplet od Pakuten w takim kolorze czekoladowym, takim bardzo mocno nasyconym czekoladowym. To są wiskozowe spodnie, takie bardzo lejące, szerokie, długie. O, tak wygląda góra i tak wygląda dół i do tego góra taka też wiskozowa bluzeczka z szerokim rękawem, z szeroką taką właśnie, o, tak wygląda po prostu piękny jesienny kolor. Także ja dziękuję Wam bardzo za poświęcony mi czas. Bardzo się cieszę, że tyle fajnych rzeczy znalazłam w lumpie. Za każdym razem to jest dla mnie ogromna radość. Także słuchajcie, jeśli lubicie takiego typu filmy na moim kanale, to koniecznie piszcie to w komentarzach. To daje mi naprawdę ogrom motywacji, żeby coraz więcej takich rzeczy nagrywać, żeby gdzieś tam tą swoją szafę rotować, sprzedawać rzeczy, których nie noszę, kupować nowe i przykładać po prostu uwagę do tego, jak się ubieram, bo sprawia mi to po prostu bardzo dużą radość, a ja uwielbiam modę i uwielbiam jesienną modę, także zbliża się mój ulubiony sezon modowy. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie.